Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem przedstawić usterkę typu próbkowanie przetwornicy. Urządzenie dane się nie załącza, czy to jest telewizor, czy kino domowe. Po prostu przetwornica próbkuje, tak jak za chwilkę na filmie będzie słychać. Czyli mamy jakieś zwarcie na wyjściu. Może to nam zwierać jakieś urządzenie uszkodzone, na przykład końcówka mocy w kinie domowym, w telewizorze, może jakaś dioda prostownicza lub Schottkiego być zwarta, lub jakiś inny podzespół. Pokażę Wam, jak to diagnozować i od czego zacząć. Zapraszam do oglądania. Mamy tu przykładowy telewizor, zasilacz mamy odkręcony, widać diody już wylutowane jedną nóżką. A to dlatego, że nieraz diody są połączone też równolegle. Wystarczy, że jedna będzie zwierała, to będą na wszystkich diodach nam podczas pomiaru pokazywać zwarcie, więc musimy siłą rzeczy wylutować je chociaż jedną stroną, bo może też coś innego w danym układzie nam zwierać, na przykład kondensatory, inne urządzenia. Po odłączeniu płyty głównej no, nadal są zwarcia, więc szukamy usterki w zasilaczu.
Diody tutaj były zwarte, tu było zwarte, zresztą tu mamy zwarcie względem masy.
Szukamy właśnie na wyjściu transformatora.
Widać, jedną nóżkę mamy wylutowaną, tą już wylutowałem wcześniej.
Zaczynam zawsze od diod. Za chwilę będziemy je mierzyć. No to już mam nawet wylutowaną jedną całkowicie, no bo ona była uszkodzona.
I ta uszkodzona,
Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda podczas pomiaru.
to żeby miernik było widać na ekranie. Widać? To wyżej, do góry.
No, muszę się trochę ustawić. O, teraz powinno być widać.
Pokazujemy.
Lecimy po kolei. W jedną stronę nic nie przewodzi, w drugą mamy jakieś wartości. Wartości dość niskie, bo to są diody Schottkiego. Natomiast te diody to będą najzwyklejsze prostownicze i mają wartości trochę wyższe.
Przybliż tą diodę.
Można właśnie po tym poznać, jakiego typu mamy diody zastosowane, a ta dioda jest po prostu drucikiem, jak widać.
Żeby miernik było widać też.
Mamy zera.
Ta dioda
Taką diodę musimy wymienić.
Dioda wymieniona, reszta diod jest przelutowana. Włączamy telewizor, zobaczymy, co się dzieje. Być może to wystarczyło, aby telewizor nam zadziałał. No, troszkę mi ciężko jedną ręką to robić. Momencik. Włączamy. No i telewizor wystartował, także powiem szczerze, dość częste to są usterki spotykane w sprzętach. Lubią te diody siadać. Dziękuję za oglądanie. Jak film podobał się, łapka w górę, subskrypcja mile widziana. Do zobaczenia.